Witam, tu onui dwa. Dzisiaj e, widzicie, bo ja nagrywam to akurat znowu dzień wcześniej, widzicie, e, oddaję wam właśnie, no, tak jak e, na kanale Pasja Informatyki, e, oddaję wam wasze, oddaję przeglądarki. E, film odnośnie e, pozostałych dwu, dwumeczów, no bo były rewanże dwumeczu ogółem, bo wspomnę zarówno o tych meczach, które były w tym tygodniu, jak i te, które były wcześniej. Um, dlatego mm, dzisiaj wspominam tylko o tych czterech, bo poprzednie cztery oczywiście wspomniałem w odcinku poprzednim, do którego link do, znaczy no, y, będzie, będzie ten w karcie, link, ten film, żeby zobaczyć pierwsze, pierwsze cztery mecze, natomiast dzisiaj cztery, drugie cztery, tak jak widzicie właśnie po, w prawym górnym rogu Gladbach Manchester City zero cztery, Atalanta Real jeden cztery, Lazio Bayern dwa sześć i Atletico Chelsea dwa zero trzy. E, posłuchamy mnie z przeszłości, jak wspominam o tych meczach. E, będziemy szli najpierw po kolei, znaczy no, będziemy szli po kolei, czyli Gladbach-City, Lazio-Bayern, Atletico-Chelsea, na końcu Atalanta-Real, znaczy no po kolei tak jak jest na odcinku. Dajcie, ten, dajcie znać, no oczywiście jeszcze to powiem na końcu, dajcie znać, co według Was było największym zaskoczeniem w tym tygodniu z rewanży. Jeśli film Ci się spodobał, łapka do góry, jeśli chcesz zostać na dłużej, subskrypcja. Cel stu subów do końca roku jest jak najbardziej aktualny i jak najbardziej realny. Nie przedłużając, yy, zaczynamy. Jeszcze tylko przepraszam za szum ponowny, bo po prostu jest siedemset dwadzieścia. E, przepraszam za szum, ale po prostu nie wiem dlaczego nie jestem, e, coś się po prostu wtedy zepsuło i nie jestem w stanie, nie, byłem, nie jest w stanie tego dobrze odsłuchać w momencie. No to cóż, nie przedłużając, idziemy.
To od góry Borussia Gladbach, Manchester City. Eee, raczej no, powinien, City powinno wygrać no, ten dwumecz. Eee, Gladbach może sprawić jakąś, jakieś trudności, aczkolwiek raczej e, City powinno wygrać w dwumeczu. Jakbym tak obstawiał, to nie wiem, z cztery, nie, w sumie Gladbach, no tak z pięć dwa w dwumeczu. Lazio-Bayern.
No dobra. Eee, krótko było, rzeczowo na temat. Eee, tak jak e, wskazywałem kurs jakby no, na drużynę, to się nie pomyliłem, bo Manchester City wygrał. Z bramkami trochę się pomyliłem, bo Gladbach w końcu nie strzeliło żadnej bramki. E, tylko wspomnę właśnie No cóż, Gladbach w pierwszym meczu u siebie stracił bramki w dwudziestej dziewiątej i sześćdziesiątej piątej minucie, a w drugim meczu stracił bramki w dwunastej i w osiemnastej minucie. Warte podkreślenia jest właśnie pierwsze trafienie z drugiego meczu, czyli gol na jeden do zera w meczu rewanżowym, czyli już w, chciałem powiedzieć w Manchesterze, a to przecież było w, na, w Budapeszcie. A właśnie, jeśli ktoś nie wie, dlaczego mecze zarówno Gladbach z City, jak i wcześniej Liverpool z Lipskiem były w Budapeszcie. Chodzi o to, że po jakby z Niemiec, jeśli jedzie się do Anglii i wraca, to potem trzeba odbyć czternastodniową kwarantannę. Dlatego trzeba było mecze rozegrać na neutralnym gruncie. Właśnie wybrano arenę, Puskas Arenę, czy Pusk, Puszkas Arenę, Puskasz, nie wiem, chyba Puszkas albo Puskas Arenę w Budapeszcie, na Węgrzech. No i Manchester City w obu meczach wygrywał po dwa do zera. I właśnie pierwszy gol w drugim meczu autorstwa Kevina De Bruyne. Bardzo ładna strzał spoza pola karnego. Od poprzeczki się odbiło i wpadło do bramki. No i cóż, City gra dalej. Mamy już pięciu. Jedziemy dalej.
No tutaj Bayern bez dwóch zdań. Gdzieś koło sześć zero, sześć jeden w dwumeczu nawet. Raczej Bayern nie da szans, aczkolwiek jeśli znowu, jeśli obrona Bayernu będzie w takiej dyspozycji, jaki jest obecnie, to może trochę być inny wynik w dwumeczu niż sześć jeden, a na przykład może być sześć cztery, ponieważ y, oprócz Neuera defensywa Bayernu wygląda średnio. Co widać po ogółem traconych bramkach. Bardzo mało czystych kont w tym sezonie, ale no mogłoby być praktycznie jeszcze mniej, gdyby nie Manuel Neuer, który kapitalnie broni praktycznie co mecz. Nawet jak mu się jeden błąd zdarzy, to naprawia go sześcioma dobrymi interwencjami w ciągu meczu. Więc raczej Bayern, no tutaj, no tak jak mówię, no zdecydowanie Bayern jest lepszy od e, Lazio. E, nie da, nie, no nie ma co mówić nawet o porównaniu tych dwóch klubów. Lazio odbudowuje się, Bayern jest już potęgą.
Eee, tak. Mm, prawie byłem, prawie trafiłem idealnie w wynik dwumeczu. Powiedziałem sześć zero, sześć jeden. Było sześć dwa w dwumeczu. Więcej się działo w Rzymie, czyli w pierwszym meczu, niż w rewanżu w Monachium. Eee, no ale też parę bramek padało po błędach indywidualnych. Eee, gol na jeden zero W, oczywiście pierwszy mecz najpierw. Gol na jeden zero. Dziewiąta minuta. Fatalny błąd obrony. Podanie do bramkarza, które w połowie przecina Lewandowski. Gol na dwa zero. Tu błędu nie ma, ale warte podkreślenia, oczywiście dwudziesta trzecia minuta, warte podkreślenia jest trafienie, autor trafienia, czyli Jamal Musiala. Obecnie już, znaczy jeszcze nie reprezentant Niemiec, ale wybrał kadrę Niemiec w końcu, będzie reprezentował Niemcy. Zdobywa bramkę, nie mając osiemnastu lat, a, do, a dodatkowo jest drugim najmłodszym strzelcem w historii fazy pucharowej Ligi Mistrzów UEFA. Yy, najmłodszym jest Bojan Krkić yy, z meczu Barcelony z Schalke. Gol na trzy do zera, na trzy do zera, czterdziesta druga minuta. Kolejny błąd, dwaj zawodnicy Lazio zderzyli się praktycznie w środku boiska, wykorzystuje Coman, który przebiega całe boisko, uderza w, najpierw uderza w Pepe Reinę, ale potem Zane dobija, jest trzy zero. Na cztery zero, czterdziesta siódma minuta i samobój Acerbiego. Gol na jeden do czterech, honorowa bramka strzelona. No, można tam było się lepiej zachować. Eee, nawet w pewnym momencie komentatorzy mówili, czy to nie będzie rekordowe zwycięstwo eee, w Lidze Mistrzów. Takie dosłownie rekordowe. Eee, w drugim meczu, no to tylko głównie bramki, a było ich mniej, bo były tylko trzy. Gol na jeden do zera po karnym, który był absurdalny, znaczy nie pod względem decyzji sędziego, a pod względem decyzji zawodnika. Dlaczego Acerbi faulował Goretzkę? To pytanie chyba będzie zadawane każdy, każdemu przez każdego, kto oglądał ten mecz. Dlaczego? Co? Nie wiem, co on zrobił. No ja, jakby ja jako fan Bayernu się cieszę, bo Lewandowski wykorzystał karnego. No i w tym meczu właśnie Lewandowski miał dwie bramki. Bo strzelił jedną w Rzymie, jedną w Monachium. Druga bramka, a jeszcze trzydziesta trzecia minuta. Druga bramka, siedemdziesiąta trzecia minuta. Eee, szybki jeden dwa trzy, eee, Kimmich do Alaby, który był wtedy już, który akurat już miał opaskę kapitańską, coś ciekawe, bo nie było kapitana Neuera. Wicekapitan Müller zszedł i trzeci kapitan Lewandowski również zszedł. Za, ten, za Müllera wszedł Musiala, a za Lewandowskiego wszedł Choupo-Moting, do którego właśnie poszło podanie od Alaby i który strzelił na dwa do zera. dziewięć minut później pada gol po rzucie wolnym dla Lazio na dwa do jednego i w sumie tyle, no tyle było ich stać. sześć do dwóch w dwumeczu. Bayern zdecydowanie pokazał, że to oni są dużo lepszym zespołem od Lazio.
I to oni zasługiwali na awans. Mamy sześć ekip, czyli dla przypomnienia: Liverpool, P S G, Porto, Borussia, Bayern i Chelsea. Pozostają dwa. Gladbach-City, fu, przepraszam, no, wygadałem się. No przecież i tak znacie wyniki, bo przecież macie prawie górnym rogu. City zamiast Chelsea, ale no do Chelsea zaraz przejdziemy, bo właśnie będą w następnej kolejności, więc no przechodzimy.
No, oczywiście w poprzednim, ale raczej tutaj się takiego czegoś nie spodziewam. Atletico Madryt-Chelsea. Tu jest jedna z większych zagwozdek, jakby po kaliberze zespołów raczej Atleti, aczkolwiek no, Chelsea prezentuje się ostatnio w ogóle słabo, albo, albo średnio, albo słabo. Atletico no jeszcze tak, no, nadal średnio, ale e, może mogą coś ugrać.
Jak bardzo wtedy była inna sytuacja niż teraz. Po przejęciu Chelsea przez Thomasa Tuchela Chelsea zaczęła grać niesamowity futbol. Wygrywali lub remisowali mecze za meczami. Nie przegrywali nic praktycznie. W tym dwumeczu nawet bramki nie stracili. trzy do zera w dwumeczu. W pierwszym meczu hmm, co prawda jedna bramka. Strzelona na jeden zero, no bo jakże inaczej. Ale jaka bramka? Giroud z przewrotki strzela bramkę bardzo ładną. Ktoś, kto jej jeszcze nie widział, może wpisać sobie właśnie, to był mecz Atletico-Chelsea zero jeden i może sobie ten, i bramka Giroud e, wpisać sobie i wyskoczy. sześćdziesiąta ósma minuta. E, w ogóle bramka była sprawdzana dwie, nawet jeśli nie trzy minuty, więc to już w ogóle jest ten. Sprawdzali, czy nie było spalonego, najpierw odgwizdali spalonego, potem nie odgwi-, ten, potem zdecydowali, że bramka jest jednak i kończyło się właśnie jeden do zera. W drugim meczu już w pierwszej połowie, w trzydziestej czwartej minucie, gol na jeden do zera autorstwa Hakima Ziyecha, czy Ziyesia, Ziyecha, Ziyecha, Ziyesia, jak, jak to woli. Um, asysta Werner, Wernera, bardzo ładna bramka. Ale no, mniej, ład, mniej ładna od bramki Giroud oczywiście. Czerwona kartka w osiemdziesiątej drugiej minucie dla Savicia za uderzenie łokciem w brzuch Rüdigera. Ciekawa sytuacja, jakby... No okej, no uderzył, no ale aż, aż czerwona? Dobra, no. Pewnie to była taka sytuacja, że no skoro nie było na warze sprawdzane, to, to znaczy, że to nie był taki oczywisty błąd. No i gol na dwa do zera, na dwa do zera w dziewięćdziesiątej czwartej minucie, w sumie dziewięćdziesiątej minucie plus cztery, bo tak, bo dziewięćdziesiąta czwarta tutaj akurat może brzmieć jak dogrywka.
Dlatego no, pomyliłem się dość mocno. Tutaj chyba największy błąd, bo nawet przy obstawianiu Porto Juve miałem zastrzeżenia, a tutaj jednak bardziej obstawiałem Atletico. No i się pomyliłem, bo przegrali zero trzy w dwumeczu. Ym, ostatnim meczem, bo został jeden mecz, ostatnim meczem dwanaście dwanaście jest mecz y, Atalanty z Realem.
Para Atalanta-Real Madryt. Atalanta no w poprzednim sezonie, co by było gdybym wygrała z P S G, eee, ale mamy obecny sezon i raczej obstawiam Real. Eee, w poprzednim sezonie naprawdę dobry rezultat, ćwierćfinał, tak naprawdę półfinał stracony w pięć minut, więc bardzo blisko było wytrzymać napór pięć minut. Nie udało się, właśnie dodatkowe te pięć minut, przez co e, właśnie nie awansowali, awansował za nich P S G, który ostatecznie dotarł do finału, przegrywając z Bayernem jeden do zera. No, ci, którzy oglądali Ligę Mistrzów lub znają choć troszkę wyniki, to wiedzą, jak to wyglądało. Jednak Real to Real, może grać słabo, ale, e, może, ale nadal to jest Real Madryt. Nie gra w tak, nie jest w tak tragicznej pozycji jak, e, jak Barcelona. Choć Barcelona powoli też się zaczyna odbijać. E, Real z dwoma meczami więcej ma tyle samo punktów co pierwszy Atleti właśnie.
No, dobra. Barcelona zaczyna się odbijać, potem dostała dwa gongi od P S G. Co do meczu Atalanta-Real. Pierwszego, zdecydowanie kluczową sytuacją jest czerwona kartka z siedemnastej minuty dla zawodnika Atlet- Atalanty. Chyba powiedziałem Atletico. Nieważne. Dla zawodnika Atalanty. I do tej jakby faul, jeśli tak wam zobrazować, faul był, no nie wiem, z dwa metry od pola karnego, jeśli nie mniej. I ostatnim, i oczywiście zawodnik Atalanty był ostatnim zawodnikiem, do tego dostał czerwoną kartkę. Real, to jest chyba coś typu realna szansa na zdobycie bramki. Akurat nie jestem sędzią, no to tak ciężko mi e, opowiedzieć, ale no po tym ile słucham jak sędzia właśnie na takim no już poziomie, no nie takim trampkarskim, no tylko no trochę już wyższym, bo to już jednak seniorkę, e, ten senior se sędziuje, no to słuchając jego opisów, e, dość, dość już trochę zapamiętuję, zwłaszcza jak to no, co tydzień słucham o ligach. No. Ale wracając, e, czerwona kartka zdecydowanie e, jakby zmieniła obrót spraw, e, bo po prostu Atalanta nie dość, że musiała się trzymać w defensywie, żeby nie stracić bramki, to jeszcze musieli grać w dziesiątkę.
No, strz-, grali, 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 w końcu strzelił Real Madryt. W osiemdziesiątej piątej minucie bramka Ferlanda Mendiego. Mm. Ładna bramka, bo też zza pola karnego, tak jak w porównaniu do De Bruyne, jednak chociaż no, to, to był techniczny po prostu strzał, a nie ciachnął na, na crossa, znaczy no nie na to niego, na, taki, no ciachnął takiego na krzyż prawie, bo wziął na dalszy słupek, a Mendy na bliższy. Z drugiego meczu, który się skończył trzy do jednego dla Realu i grany był na stadionie Realu, no co prawda nie tym głównym Estadio Santiago Bernabeu, ale no, bo oni w ogóle w tym sezonie grają na tym Estadio Di Stefano. Nie wiem, to jest drugi rezerwowy, w sumie nie wiem jaki to jest ich stadion, ale to jest na pewno Realu. Gol na jeden do zera, trzydziesta czwarta minuta. E, fatalny błąd kolejny w, w szeregach Atalanty. W pięćdziesiątej siódmej minucie tego meczu właśnie była sytuacja prawie identyczna jak z pierwszego meczu. Też na linii praktycznie faul był. Jednak to był rzut karny, żółta kartka, a nie rzut wolny, czerwona. Karny oczywiście wykorzystany e, przez Ramosa w pięćdziesiątej dziewiątej minucie, czyli dwie minuty później. E, gol na dwa jeden autorstwa Muriela, osiemdziesiąta trzecia minuta, wspaniały rzut wolny. Mm, praktycznie, jak nawet rozmawiali kom-, komentatorzy, jeden pytał drugiego, y, co tu zawiniło? A drugi, no właśnie nic. Nic nie zawiniło. No i faktycznie, no nic nie zawiniło, no co, mur dobrze zeskoczył, w przeciwieństwie do meczu Porto, Juve Porto. Ehm, bramkarz też, nie, też był nawet dobrze ustawiony, e, więc no cóż, po prostu idealnie wykonany rzut wolny. Ale co, minutę później bramkę strzela Asensio. Tak, Asensio strzela bramkę. E, I tym optymistycznym akcentem możemy zakończyć ten odcinek. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, co było dla Was największym zaskoczeniem. Dla mnie osobiście największym zaskoczeniem było wygrane aż dwa zero od Chelsea, no, bo to jest aż dwa zero w takim meczu tak naprawdę szachów. No i tak naprawdę nie było aż tylu zaskoczeń, co w, w tych pierwszych meczach, w tych pierwszych rewanżowych. Jutro, znaczy nie, jak wy to oglądacie, to za półtorej godziny chyba po publikacji filmu będzie losowanie ćwierćfinałów. Dla mnie to jest jutro. Ja będę, będę czekał, właśnie będę patrzył, jakie są te ćwierćfinały. Fajnie byłoby, gdyby Bayern trafił na Porto, ewentualnie Chelsea, bo pozostali rywali, rywale są już, no taka półka przynajmniej mocno średnia. A chyba na Borussię Dortmund nie mogą trafić, więc więc no. Mm, dajcie łapkę w górę, jeśli film się spodoba, subskrypcja. Jeśli chcecie zostać na dłużej, ten cel stu subskrypcji do końca roku jest realny. Już mam czterdzieści pięć, więc idziemy w dobrym kierunku. E, we wtorek pojawi się trzeci odcinek. E, trzeci? Trzeci odcinek z historii Polski. A, i jeszcze taka sprawa, bo tu dzisiaj jest odcinek, za tydzień jest odcinek, ale za dwa tygodnie w piątek nie będzie odcinka ze względu na święta. Będzie tylko we wtorek i będę, będzie potem następny wtorek. Nie będzie właśnie tego odcinka w Wielki Piątek. No bo w końcu święta. Do następnego, trzymajcie się i cześć!